Witam serdecznie, kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię, jak zwykle, tradycyjnie horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku raka, witam. Zobaczmy, jaki to będzie zatem tydzień i czego możecie się spodziewać w trzech omawianych przeze mnie zawsze tutaj sferach życia. Na pracy macie siódemeczkę mieczy, na emocje dziewiątka mieczy, no i na zdrowie czwórka pucharowa. Taki układ troszeczkę spowolniony, nerwowy, nerwowy. E, najmocniejsza karta jest tutaj mimo wszystko siódemka mieczy. Ona jest dobra dla osób sprytnych, e, które lubią wykorzystywać okazję. Jeśli szukamy tej pracy, to tutaj trzeba zdobywać informacje, być bardzo aktywnym intelektualnie, sprytnym, ale też nie dać się oszukać. Pamiętajmy, że tutaj karta jest fajną kartą, bo rzeczywiście możemy znaleźć jakąś ofertę, sytuację, która będzie sprzyjającą, ale też nie możemy dać się właśnie zwieść jakimś pozorom. No i do każdej kwestii, każdego tutaj, każdej oferty właściwie podchodźmy z rozwagą i zdobywajmy wiedzę, by nic nam nie umknęło, tak, żebyśmy po prostu nie dali się oszukać, omamić. Jest to fajna karta, jak mówię, dająca właśnie nadzieję, ale też ostrzegająca, żebyśmy nie przekombinowali w jakiejś tutaj kwestii, dlatego zbieranie informacji, nie podchodzenie po łebkach tak zwanych do, do danej sytuacji będzie wskazane. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, siódemeczka mieczy wskazuje na plotkarstwo niestety. Może oznaczać plotkarstwo w naszym otoczeniu, które będzie wynikało z tego, że tutaj ktoś będzie próbował wyciągnąć jakieś informacje, może też przemycać jakieś informacje, sprytnie działać i my tu nie możemy się dać sprowokować mimo wszystko. Raczej karta nakłania nas do aktywniejszego działania w sferze tutaj zawodowej i okazania sprytu właśnie też, bycia aktywnym i wyciągania też informacji. Natomiast właśnie uważajmy na plotkarstwo, przez które my możemy coś powiedzieć, co potem wpłynie negatywnie na jakby nasze, naszą dalszą pracę, czy nasze, nasz wizerunek. Natomiast karta wskazuje też oczywiście dla nas na jakieś okazje, tylko że tutaj no niestety jakby musimy być sprytni i bardzo przebiegli, jeżeli chcemy coś osiągnąć. W kwestii emocjonalnej, no mamy już tutaj kartę dziewiątki mieczy i ona jest bardziej nerwowa, też intelektualna, też każe się wykazać intelektem, ale ten intelekt może być obciążający, to znaczy na przykład ona, ta karta reprezentuje kobiety i one na przykład za bardzo myślą o czymś, boją się, przejaskrawiają na przykład e, tutaj pewne kwestie i nawet jak będą szukać kogoś czy poznawać, to mogą mieć trudności w racjonalnym, w racjonalnej ocenie, mogą kierować się niepotrzebnym strachem i to będzie blokować daną czy dane relacje. Tutaj musimy uważać właśnie na własny strach, na emocje i, i na, na to, by właśnie to czarnowictwo nie opanowało naszych działań i myśli, bo, bo niestety gdzieś tam nie skorzystamy na tym zbytnio. Tak samo się tyczy osób, które mają właściwie kogoś, tak samo kobiety będą napięte, zdenerwowane, nieufne i będzie to prowadziło do różnego rodzaju konfliktów, ale też nie tylko konfliktów zewnętrznych. Tutaj wewnątrz będzie się działo naprawdę dużo i przez to będzie ochłodzenie też w relacji. Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, mamy czwórkę pucharową. Ta czwórka pucharowa jest kartą zastoju, apatii, problemów właśnie też emocjonalnych, które będą wpływały na to, że nam się czegoś nie będzie chciało, tak? Wiemy, że na przykład mamy jakieś problemy zdrowotne, ale nasz humor nie będzie pozwalał na to, żeby na przykład przyłożyć się do diety, do tego, żeby bardziej zadziałać dla, na nasz, naszą korzyść. Jest to karta apatyczna właśnie, um, która wskazuje, że rozwiązania dotyczące naszego zdrowia mogą być przed nosem, za przeproszeniem, ale no my z jakiegoś powodu jakby gdzieś tutaj nie sięgamy po to, nie robimy czegoś i karta zachęca do wyjścia właśnie z inicjatywą. Uważamy przy tej karcie tutaj oczywiście na aspekt hormonalny, tutaj nerki, przepływ wody w organizmie. No i jest to karta jakichś zastojów czasowych oczywiście, ale jednak jakieś sprawy mogą być tutaj niestety spowolnione. Takie jest przesłanie tutaj, natomiast sama karta w sumie nie jest jakoś zła, tego bym się trzymała. Tak więc działamy, działamy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, oczywiście do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. No i za chwilę przedstawię horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki to będzie dla Was konkretnie tydzień. Na pracę wędrowca macie, na emocje tutaj słońce i giermek buław, jeśli chodzi o kwestie um, zdrowotne. Karta wędrowca na pracę dla osób, które szukają pracy, jest kartą wskazującą na decyzje beztroskie, wejście w jakieś układy, podpisywanie umów, które są lekkie, czasowe, niezbyt zobowiązujące. Dla mnie jest to wejście w jakie, do, czy pójście do jakiejś pracy na zasadzie, a dobra, pójdę, zobaczę, co mnie tam czeka, ale nie przywiązywania wagi do szczegółów. Jest to nowa droga, ale beztroska, być może właśnie krótkotrwała, dająca po prostu jakiś aspekt doświadczenia i, i pójścia dalej. Nie jest to karta trwałości mimo wszystko, natomiast może oznaczać jakiś nowy początek, po prostu doświadczenie, trochę szaleństwa w podejmowaniu decyzji. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, Na, tak naprawdę wędrowiec może oznaczać beztroską atmosferę, tak? Stosunki międzyludzkie, które będą lekkie, takie zwiewne. My, my też możemy na przykład podchodzić do pewnych kwestii zbyt lekko i trochę karta przed tym ostrzega, bo oczywiście podążyć za fajną energią, tak? Ale mimo wszystko dbać o szczegóły, bo czasami wędrowiec niestety oznacza brak przywiązywania wagi do jakichś aspektów, za które potem trzeba niestety zapłacić, tak? Więc tutaj beztroska, owszem, ale mająca pewne granice, może oznaczać też nowe obowiązki lub chęć wejścia w jakieś nowe układy. Jeśli chodzi o aspekt tutaj związany z emocjami, słońce, bardzo fajna karta, mocna. Jeżeli czuliśmy się samotni, nie było możliwości poznawania ludzi, być może teraz będzie to bardziej sprzyjający czas. Słońce to sukces, zadowolenie, ale też wskazuje na cechy lwa, czyli powinniśmy, czy powinniście w ogóle właśnie otworzyć się, bardziej pokazać, być przebojowym, przebojową, by też po prostu jakby przyciągnąć do siebie ciekawszych, bardziej charyzmatycznych ludzi, co także oczywiście pomaga i los tutaj do tego zachęca. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, jest to karta prosperity, takiego pobudzenia, zadowolenia, sukcesu. No i z tego bym skorzystała, tak? To jest tydzień, gdzie, gdzie po prostu wasza energia będzie promieniała, tak? I doda tutaj energii. Wy także nie bójcie się pokazać, czy dać więcej z siebie. Jeśli chodzi o zdrowie, giermek buław, jak każdy giermek wskazuje na jakiś aspekt nauki w naszym życiu i nawet może dotyczyć to właśnie kwestii zdrowotnej. Może będzie trzeba zaczerpnąć jakiejś wiedzy, nauczyć się jakichś ćwiczeń, cokolwiek to będzie, jakby nauka przyniesie tutaj bardzo dobre efekty. Giermek buław wskazuje na to, że możemy otrzymać pomoc od młodych osób, młodszych, które mogą mieć cenną wiedzę. Giermek buław oznacza dobre wiadomości, oznacza też oczywiście aspekt ruchu i kości, stawy, tutaj stany zapalne, które mogą oczywiście gdzieś tam przeszkadzać, tak? Natomiast sama w sobie karta jest pozytywna i dająca tutaj nadzieję na lepsze jutro, tak więc tego bym się trzymała oczywiście. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie. Z tej strony jak zwykle wróżka Apolonia i zobaczmy, jaki to będzie tutaj dla Was czas. Na pracę macie dziesiątkę mieczy, na emocje siódemkę mieczy i giermek pucharowy na zdrowie. Praca. No tutaj karta dziesiątki mieczy jest jedyną w układzie, która niestety psuje ten układ. No niestety można tak to trochę powiedzieć. Dlaczego? Dziesiątka mieczy nie pomaga, tak? Jest to karta nieprzyjemnych wiadomości, niemożności dostania się do czegoś, czy na przykład wysyłamy C V, ono nie dotrze.
Jakimś dziwnym trafem. Może też oznaczać oczywiście to, że na przykład będzie jakieś stanowisko pracy przez ten czas, kiedy my się staramy, ale na przykład nie dojdzie do skutku, nie, nie podpiszemy umowy lub no po prostu ta oferta zniknie po prostu w jakimś sensie. Jest to karta przeciwności losu, trochę ciosów, po których po prostu musimy przejść dalej, otrząsnąć się i wynieść z tego lekcję, ale może teraz się nie udać to, czego na przykład to, co chcemy, co zakładamy. Niestety. Musimy to zrozumieć, przetrawić i, i po prostu jak Feniks gdzieś tam z popiołów się odrodzić i szukać dalej po prostu. Być może nie jest to do końca sprzyjający czas. Dla osób, które mają tutaj pracę, także może się dziać tutaj coś nieprzyjemnego, mogą być nieprzyjemne wiadomości, zmiany układów, em, sytuacje, które mogą być przytłaczające. Jest to karta ogromnego stresu, napięcia. E, I tutaj też może być oczywiście zmiana, tak, świadcząca o tym, że na przykład utracimy tą pracę lub po prostu dojdzie do zmiany priorytetów, które także nas gdzieś tam po prostu zawiodą i też będzie trzeba umiejętnie do tego podejść. Jeśli chodzi o tutaj emocje, siódemka mieczy jest fajną kartą komunikacyjną. Wskazuje na pojawianie się czy możliwość pojawienia osób, które są niezwykle elokwentne, czarujące, natomiast nie dajmy się zwieść, jest to karta też osób, które gdzieś tam oszukują, tak? My też oczywiście możemy używać różnych forteli i wcale nie jest to gdzieś to złe samo w sobie, natomiast nie możemy przekombinować, ale też nie dać oszukać, bo gdzieś ta komunikacja będzie tutaj zbyt czarująca, zbyt piękna, by była prawdziwa. Natomiast ożywienie intelektualne jak najbardziej. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tutaj jakby męska energia, tak, siódemka mieczy z, pokazuje generalnie męską energię kombinującą, e, gdzie na przykład kobiety mogą tutaj być nieufne. E, jest to dobry czas, by załatwić coś z partnerem, bo siódemka mieczy zachęca do intelektualnej takiej strawy, do tego, by e, przemyśleć pewne kroki. Być może się coś uda, tak, e, namówić na coś, tak, więc tutaj jakby gdzieś jest to fajna karta, ale też uważamy, by nie przekombinować lub nie dać się oszukać. Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, giermek pucharowy wskazuje na pomoc, na dobrą, serdeczną atmosferę, na młode osoby, które mogą okazać tutaj właśnie wsparcie. Jest to też karta wskazująca na to, że tutaj jest to dobry czas na przykład na planowanie dziecka, tak? Jest to karta jakiegoś daru losu. Jest to karta dobrych wiadomości. Określa też aspekt nauki. Być może ktoś przekaże Wam wiedzę, którą trzeba będzie wchłonąć i odpowiednio się do niej zastosować. Natomiast jest to karta dobrych nadziei. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, nerki, przepływ wody w organizmie i to jest tutaj najważniejszym przesłaniem. Natomiast naprawdę jest to pozytywna karta dająca tutaj sporo fajnej, pozytywnej energii, tak jak powiedziałam. Tak więc tego się trzymamy oczywiście. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.